Amerykańscy generałowie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku usłyszeli propozycję, która brzmiała jak szaleństwo, ponieważ jeden z konstruktorów zaproponował im zbudowanie myśliwca bez żadnego uzbrojenia, który miał niszczyć wrogie bombowce poprzez taranowanie ich z pełną prędkością i odcinanie im skrzydeł oraz ogonów pancernymi krawędziami swojego kadłuba. Pilot tego samolotu miał leżeć na brzuchu przez cały czas lotu, a maszyna miała rozpędzać się do prędkości ponad osiemset kilometrów na godzinę, zanim uderzy w formację wrogich bombowców. Ta koncepcja brzmiała jak czyste samobójstwo, ale Amerykanie zdecydowali się ją zrealizować, ponieważ desperacko potrzebowali odpowiedzi na niemieckie rakietowe myśliwce, które atakowały ich bombowce nad Europą. Wszystko zaczęło się od człowieka o nazwisku Jack Northrop, który był jednym z najbardziej wizjonerskich konstruktorów lotniczych w całej historii amerykańskiego przemysłu lotniczego. Swoją karierę rozpoczął w wieku dwudziestu jeden lat jako kreślarz w firmie Lockheed Aircraft Manufacturing Company, a już kilka lat później współprojektował słynnego Douglasa World Cruiser, czyli samolot, który w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku miał oblecieć cały glob. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Northrop wrócił do współpracy z braćmi Lockheed i jako główny inżynier stworzył model Lockheed Vega, cywilny samolot transportowy o niezwykle wysokich osiągach jak na tamte czasy. Tym samolotem latali najsłynniejsi piloci epoki, w tym Amelia Earhart, Wiley Post oraz Hubert Wilkins, co przyniosło Northropowi międzynarodową sławę i uznanie w świecie lotnictwa.
W wieku trzydziestu czterech lat Northrop postanowił założyć własną firmę o nazwie Avion Company, którą później sprzedał korporacji United Aircraft and Transport Corporation w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Dwa lata później założył kolejne przedsiębiorstwo jako filię swojego poprzedniego pracodawcy, Douglas Aircraft Company, i tam jako główny inżynier zaprojektował samolot szturmowy A siedemnaście dla wojsk lądowych oraz bombowiec B T jeden dla Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. Te projekty realizował w najtrudniejszym okresie Wielkiego Kryzysu, kiedy amerykański przemysł lotniczy ledwo wiązał koniec z końcem i wiele firm bankrutowało z powodu braku zamówień. Prawdziwą pasją Jacka Northropa były jednak tak zwane latające skrzydła, czyli samoloty pozbawione tradycyjnego kadłuba i ogona, składające się wyłącznie z jednej wielkiej powierzchni nośnej. Northrop wierzył, że taka konstrukcja będzie miała najlepsze właściwości aerodynamiczne ze wszystkich możliwych rozwiązań, ponieważ brak kadłuba i usterzenia oznaczał znacznie mniejszy opór powietrza podczas lotu. Przekładało się to bezpośrednio na większy zasięg, wyższą prędkość oraz niższe koszty produkcji. Dlatego w jego oczach latające skrzydło było idealnym rozwiązaniem pod każdym względem.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy w Europie właśnie rozpoczynała się druga wojna światowa, Northrop założył nową firmę pod nazwą Northrop Aircraft Incorporated i natychmiast zabrał się za realizację swojego marzenia. Zbudował pierwszy udany prototyp latającego skrzydła o oznaczeniu N jeden M, a następnie eksperymentalny myśliwiec X P pięćdziesiąt sześć, który również wykorzystywał tę rewolucyjną koncepcję.
Równocześnie jego firma projektowała latającą bombę oznaczoną jako J B dziesięć oraz nocny myśliwiec P sześćdziesiąt jeden Black Widow, który stał się jednym z najskuteczniejszych nocnych myśliwców całej wojny.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku amerykańskie siły powietrzne otrzymały niepokojące raporty wywiadowcze z Europy, które informowały o tym, że Niemcy pracują nad rewolucyjnymi samolotami z napędem rakietowym. Te informacje potwierdziły się już rok później, kiedy amerykańskie formacje bombowców zaczęły być atakowane przez niewielkie niemieckie myśliwce Messerschmitt Me sto sześćdziesiąt trzy Comet, które były napędzane silnikami rakietowymi i osiągały niesamowite prędkości. Chociaż te małe rakietoplany przynosiły więcej widowiska niż realnych rezultatów bojowych i nie były szczególnie skuteczne w zestrzeliwaniu bombowców, to amerykańska opinia publiczna była zafascynowana tymi nowymi wynalazkami i zastanawiała się, kiedy Stany Zjednoczone zbudują własny mały myśliwiec odrzutowy. To właśnie wtedy Jack Northrop udowodnił, że wyprzedza wszystkich swoich amerykańskich konkurentów i byłych pracodawców o całe lata, kiedy przedstawił dowództwu armii swoją najbardziej szaloną koncepcję w całej dotychczasowej karierze.
Northrop przekonał dowództwo amerykańskich sił powietrznych, że jest w stanie zbudować myśliwiec w kształcie latającego skrzydła, który będzie mógł latać szybciej niż prędkość dźwięku, co w tamtych czasach wydawało się absolutnie nieosiągalne dla jakiegokolwiek samolotu na świecie. Wojskowi wykazali ogromne zainteresowanie tą propozycją i zaoferowali mu kontrakt na budowę dwóch prototypów, ponieważ desperacko szukali sposobu na przeciwstawienie się niemieckim rakietowym myśliwcom, które atakowały amerykańskie bombowce nad terytorium trzeciej Rzeszy. Program konstrukcyjny rozpoczął się oficjalnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku pod ściśle tajnym kryptonimem Project dwanaście, a wszystkie prace były prowadzone w największej tajemnicy, ponieważ amerykański wywiad obawiał się, że szpiedzy mogą wykraść zaawansowaną technologię tego rewolucyjnego projektu. Plan zakładał stworzenie myśliwca w formie latającego skrzydła z napędem rakietowym, którego całkowita rozpiętość skrzydeł miała wynosić zaledwie około dziesięć metrów. Najważniejszą i najbardziej kontrowersyjną cechą tego projektu była pozycja pilota podczas lotu, ponieważ zamiast siedzieć w tradycyjnym fotelu, pilot miał leżeć na brzuchu przez cały czas trwania misji bojowej.
Inżynierowie Northropa wierzyli, że taka pozycja pozwoli pilotowi znosić znacznie większe przeciążenia podczas gwałtownych manewrów przy wysokich prędkościach, ponieważ krew nie będzie odpływać od mózgu tak szybko, jak w pozycji siedzącej. Dodatkowo płaski profil samolotu z leżącym pilotem miał być trudniejszy do wykrycia przez wrogie radary, co dawało przewagę taktyczną podczas atakowania formacji bombowców.
Jednak zanim Northrop mógł zbudować właściwy myśliwiec bojowy, musiał najpierw udowodnić, że cała koncepcja w ogóle ma sens i że pilot będzie w stanie skutecznie kontrolować samolot, leżąc na brzuchu przy ekstremalnych prędkościach. Eksperci wojskowi uważali, że układ tego myśliwca jest tak rewolucyjny i tak odmienny od wszystkiego, co dotychczas latało, że konieczne jest zbudowanie prototypów testowych, które zweryfikują podstawowe założenia projektu, zanim zostaną wydane kolejne miliony dolarów na właściwą maszynę bojową. Northrop oznaczył tę fazę testową programu kodem N S dwanaście i przystąpił do budowy bezzałogowego szybowca, który miał sprawdzić zachowanie latającego skrzydła w powietrzu. Armia amerykańska nadała temu szybowcowi własne oznaczenie M X trzysta trzydzieści cztery i rozpoczęły się intensywne testy w warunkach poligonowych. Szybowiec był holowany za samolotem transportowym na odpowiednią wysokość, a następnie odczepiany, żeby pilot mógł sprawdzić jego właściwości lotne podczas swobodnego szybowania. Te próby miały na celu przede wszystkim weryfikację dwóch kluczowych kwestii, a mianowicie czy latające skrzydło jest wystarczająco stabilne i sterowne oraz czy pilot leżący na brzuchu jest w stanie skutecznie kontrolować taką maszynę przez dłuższy czas bez nadmiernego zmęczenia i utraty koncentracji. Wyniki testów M X trzysta trzydzieści cztery okazały się na tyle obiecujące, że Northrop otrzymał zielone światło na kolejny etap programu. Następnym krokiem było zbudowanie wersji z napędem własnym, która mogłaby latać bez konieczności holowania przez inny samolot.
Wojskowi nadali tej maszynie oznaczenie M X trzysta dwadzieścia cztery, co może wydawać się mylące, ponieważ numer był niższy niż oznaczenie wcześniejszego szybowca, ale taka była wówczas praktyka biurokratyczna amerykańskich sił powietrznych. Ta napędzana wersja została wyposażona w trójkołowe podwozie, które zapewniało poziomą pozycję samolotu podczas postoju na ziemi i umożliwiało normalne kołowanie po pasie startowym. Jednostka napędowa miała być umieszczona głęboko w tylnej części kadłuba, a jako źródło mocy wybrano silnik rakietowy produkowany przez firmę Aerojet. Niestety firma ta napotkała poważne problemy podczas opracowywania tego silnika i cały harmonogram programu zaczął się opóźniać z powodu przedłużającego się cyklu rozwojowego jednostki napędowej. Inżynierowie Aerojetu pracowali pod ogromną presją czasu i w końcu udało im się stworzyć silnik rakietowy oznaczony jako X C A L dwieście, który był zasilany mieszanką monoetylaniliny i kwasu azotowego jako paliwa rakietowego.
Ten silnik rakietowy spalał paliwo niezwykle szybko i szacowano, że pozwoli na lot trwający niespełna cztery minuty, co oczywiście było całkowicie niewystarczające do jakichkolwiek operacji bojowych. Jednak dla celów testowych taki czas lotu był akceptowalny, ponieważ chodziło przede wszystkim o sprawdzenie, czy cała koncepcja latającego skrzydła z napędem rakietowym w ogóle działa i czy pilot może bezpiecznie kontrolować taką maszynę przy znacznie wyższych prędkościach niż podczas lotów szybowcowych. dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nastąpił historyczny moment dla amerykańskiego lotnictwa, ponieważ M X trzysta dwadzieścia cztery wzbił się w powietrze o własnych siłach i tym samym stał się pierwszym amerykańskim samolotem napędzanym silnikiem rakietowym w całej historii Stanów Zjednoczonych. Ten lot był krótki ze względu na ograniczoną ilość paliwa rakietowego, ale stanowił przełomowy sukces dla całego programu i udowodnił, że koncepcja Northropa jest wykonalna z technicznego punktu widzenia. Droga do budowy właściwego myśliwca bojowego X P siedemdziesiąt dziewięć została oficjalnie otwarta i Northrop mógł przystąpić do realizacji najbardziej ambitnej części swojego projektu. Równolegle z testami M X trzysta dwadzieścia cztery trwały prace nad właściwym myśliwcem bojowym, który miał zostać oznaczony jako X P siedemdziesiąt dziewięć i który stanowił główny cel całego programu Project dwanaście. Ta maszyna miała być znacznie większa i potężniejsza od swoich prototypów testowych, a jej podstawowym zadaniem bojowym miało być taranowanie wrogich bombowców przy użyciu specjalnie wzmocnionych krawędzi skrzydeł pokrytych grubym pancerzem magnezowym. Konstrukcja myśliwca X P siedemdziesiąt dziewięć znacząco różniła się od prototypów testowych i stanowiła zupełnie nową jakość w porównaniu z wcześniejszymi maszynami programu Project dwanaście. W odróżnieniu od klasycznych latających skrzydeł, które Northrop projektował wcześniej, ten myśliwiec posiadał duże skrzydło o wyraźnie skośnej krawędzi natarcia, połączone z pionowymi statecznikami umieszczonymi w tylnej części płatowca, które miały zapewnić dodatkową stabilizację i lepszą sterowność podczas gwałtownych manewrów bojowych przy ekstremalnych prędkościach. Cały samolot miał kształt przypominający trójkąt, a kabina pilota znajdowała się dokładnie w przedniej części tego trójkąta, czyli w jego wierzchołku skierowanym do przodu. Po obu stronach kabiny pilota znajdowały się wloty powietrza, które dostarczały świeże powietrze do silników umieszczonych wewnątrz kadłuba. Pierwotny plan zakładał wykorzystanie silnika rakietowego X C A L dwieście, który był testowany na prototypie M X trzysta dwadzieścia cztery. Jednak firma Aerojet nigdy nie zdołała przezwyciężyć ograniczeń tego silnika i nie była w stanie dostarczyć jednostki napędowej o wystarczającej mocy i czasie pracy dla myśliwca bojowego.
Krótki czas lotu, wynoszący zaledwie kilka minut, był akceptowany podczas testów, ale całkowicie dyskwalifikował tę jednostkę napędową do zastosowań operacyjnych, gdzie myśliwiec musiałby przechwytywać wrogie bombowce lecące na dużych wysokościach. W związku z niepowodzeniem programu silnika rakietowego dowództwo amerykańskich sił powietrznych podjęło decyzję o zmianie koncepcji napędu i wybrało firmę Westinghouse jako nowego dostawcę jednostek napędowych dla projektu X P siedemdziesiąt dziewięć.
Westinghouse miał dostarczyć parę zupełnie nowych silników turboodrzutowych oznaczonych jako J trzydzieści, gdzie każdy z tych silników generował ciąg o wartości około pięciuset dwudziestu kilogramów. Dwa takie silniki, zamontowane obok siebie, wewnątrz kadłuba miały zapewnić wystarczającą moc do osiągnięcia planowanych prędkości bojowych wynoszących około osiemset kilometrów na godzinę oraz umożliwić znacznie dłuższe loty niż byłoby to możliwe z napędem rakietowym. Zmiana napędu z rakietowego na turboodrzutowy wymusiła przeprojektowanie wielu elementów konstrukcji, a nowa wersja myśliwca otrzymała oznaczenie X P siedemdziesiąt dziewięć B, żeby odróżnić ją od pierwotnego projektu z napędem rakietowym. Wloty powietrza po bokach kabiny pilota zostały odpowiednio powiększone i zoptymalizowane, żeby dostarczać wystarczającą ilość powietrza do obu silników turboodrzutowych, pracujących jednocześnie, na pełnej mocy, podczas szybkiego wznoszenia na wysokość bojową. Podwozie tego myśliwca również było nietypowe i różniło się od standardowych rozwiązań stosowanych w innych samolotach tamtej epoki. Zamiast klasycznego układu trójkołowego z jednym kołem przednim i dwoma głównymi kołami z tyłu, X P siedemdziesiąt dziewięć został wyposażony w cztery nogi podwozia rozmieszczone w układzie czworokątnym, co dawało znacznie lepszą stabilność podczas kołowania i startów z twardego podłoża pustynnych jezior, gdzie planowano przeprowadzać testy tej maszyny. Najważniejszym elementem całej konstrukcji był jednak pancerz wykonany z grubej blachy magnezowej, który pokrywał praktycznie cały kadłub i skrzydła samolotu. Ten pancerz miał chronić maszynę przed uszkodzeniami podczas wykonywania jej podstawowej misji bojowej, czyli taranowania wrogich bombowców przy pełnej prędkości lotu.
Krawędzie skrzydeł były specjalnie wzmocnione i zaprojektowane tak, żeby działały jak ostrza przecinające poszycie i elementy konstrukcyjne wrogich samolotów podczas zderzenia. Pilot miał wykonywać szybkie przeloty przez formację bombowców i używać tych wzmocnionych krawędzi skrzydeł do odcinania ogonów i skrzydeł wrogim maszynom, podobnie jak piła łańcuchowa przecina drewno. Podstawowe wymagania taktyczne postawione przez amerykańskie siły powietrzne zakładały, że nowy myśliwiec będzie mógł taranować wrogie bombowce bez ponoszenia poważnych uszkodzeń własnych, co pozwoli mu na wielokrotne ataki podczas jednej misji bojowej. Niemcy już stosowali podobne taktyki taranowe ze swoimi myśliwcami, chociaż wyniki tych ataków były mieszane i często kończyły się utratą również samolotu atakującego.
Amerykanie chcieli jednak mieć tę opcję w swoim arsenale i wierzyli, że odpowiednio zaprojektowany i opancerzony samolot będzie mógł przetrwać takie zderzenia bez większych problemów. Według planów operacyjnych X P siedemdziesiąt dziewięć miał startować z pobliskich baz lotniczych sojuszników natychmiast po wykryciu nadlatujących formacji wrogich bombowców i dzięki zastosowaniu rakietowych wspomagaczy startu oznaczonych skrótem JATO osiągać wysokość bojową w ciągu zaledwie kilku minut. Rakietowe wspomagacze startu to dodatkowe silniki rakietowe montowane pod kadłubem samolotu, które odpalano podczas rozbiegu i które zapewniały potężny dodatkowy ciąg, pozwalający na bardzo krótki rozbieg i niemal pionowe wznoszenie bezpośrednio po oderwaniu od ziemi.
Po osiągnięciu odpowiedniej wysokości pilot miał kierować swój myśliwiec wprost na nadlatującą formację bombowców i przelatywać przez nią z maksymalną prędkością, używając wzmocnionych krawędzi skrzydeł do przecinania konstrukcji wrogich maszyn. Myśliwiec miał poruszać się tak szybko, że strzelcy pokładowi na bombowcach nie byliby w stanie wycelować i oddać skutecznych strzałów, zanim X P siedemdziesiąt dziewięć przemknie obok nich i zniknie w oddali, przygotowując się do kolejnego ataku. Głowę pilota chroniła gruba szyba z kuloodpornego szkła zamontowana w przedniej części kabiny, która miała zapewnić ochronę przed odłamkami i ewentualnymi trafieniami z broni pokładowej bombowców podczas przelotu przez ich formację. Kabina była również hermetyczna i ciśnieniowa, co pozwalało na loty na wysokościach do dwunastu tysięcy metrów, gdzie formacje bombowców zazwyczaj operowały podczas misji nad terytorium wroga. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku sytuacja na frontach drugiej wojny światowej zmieniła się diametralnie i całkowicie odwróciła się od tej, która panowała w momencie rozpoczęcia programu Project dwanaście. Alianci odnosili zwycięstwo za zwycięstwem na wszystkich frontach europejskich, a niemieckie siły powietrzne zostały praktycznie zniszczone przez nieustanne naloty bombowe na fabryki, lotniska i linie zaopatrzeniowe trzeciej Rzeszy. Obawy przed masowymi nalotami niemieckich bombowców na pozycje alianckie, które osiągnęły swój szczyt podczas bitwy o Anglię w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, okazały się całkowicie nieuzasadnione w późniejszych latach wojny, ponieważ niemieckie siły powietrzne nigdy nie zdołały odbudować swoich formacji bombowych do poziomu zagrażającego aliantom. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Niemcy skapitulowały bezwarunkowo i wojna w Europie oficjalnie dobiegła końca. Teoretycznie oznaczało to, że misja bojowa, do której zaprojektowano X P siedemdziesiąt dziewięć, czyli przechwytywanie i taranowanie formacji wrogich bombowców, stała się całkowicie bezprzedmiotowa i nie było już żadnego wroga, przeciwko któremu ten myśliwiec mógłby zostać użyty.
Pomimo tego dowództwo amerykańskich sił powietrznych zdecydowało się kontynuować program testowy, ponieważ zainwestowano już ogromne środki w rozwój tej technologii i chciano przynajmniej sprawdzić, czy cała koncepcja w ogóle działa w praktyce. Pierwszy egzemplarz myśliwca X P siedemdziesiąt dziewięć B został ukończony latem tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i pomalowano go na biały kolor, który miał ułatwić obserwatorom śledzenie samolotu podczas testów w powietrzu. Maszyna otrzymała wojskowy numer seryjny czterdzieści trzy trzydzieści pięć dwadzieścia cztery i została załadowana na specjalną ciężarówkę transportową, która przewiozła ją na pustynne jezioro Muroc w stanie Kalifornia, gdzie znajdował się ośrodek testowy amerykańskich sił powietrznych, przeznaczony do prób najnowszych i najbardziej eksperymentalnych konstrukcji lotniczych. Jezioro Muroc było idealnym miejscem do testowania nowych samolotów, ponieważ jego wysuszone dno tworzyło ogromną naturalną płytę o twardej i płaskiej powierzchni, która mogła służyć jako niemal nieograniczony pas startowy bez potrzeby budowania jakiejkolwiek infrastruktury lotniskowej. Oddalona lokalizacja na pustyni Mojave zapewniała również dodatkowe bezpieczeństwo i poufność podczas testów ściśle tajnych projektów wojskowych, ponieważ przypadkowi świadkowie praktycznie nie mogli tam dotrzeć. Pierwsze próby naziemne X P siedemdziesiąt dziewięć B rozpoczęły się w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i niemal natychmiast ujawniły poważne problemy techniczne z nową maszyną. Podczas testów kołowania po twardej powierzchni wyschniętego jeziora opony podwozia pękały wielokrotnie przy różnych okazjach, co było niezwykle niepokojącym sygnałem dla inżynierów Northropa odpowiedzialnych za ten projekt. Pękające opony mogły oznaczać problemy z rozkładem masy samolotu, zbyt wysokim ciśnieniem w oponach lub nieodpowiednią konstrukcją samego podwozia, które musiało wytrzymywać znaczne obciążenia podczas lądowania z dużą prędkością. Zespół techniczny pracował intensywnie przez całe lato nad rozwiązaniem problemów z podwoziem i przygotowaniem maszyny do pierwszego lotu próbnego.
Wymieniano opony na mocniejsze, regulowano ciśnienie i wprowadzano drobne modyfikacje w konstrukcji nóg podwozia, próbując wyeliminować przyczynę pękania ogumienia podczas kołowania i prób rozbiegu. Inżynierowie byli coraz bardziej zniecierpliwieni kolejnymi opóźnieniami, ale jednocześnie zdawali sobie sprawę, że nie mogą pozwolić sobie na żadne niedopatrzenia przy tak eksperymentalnej konstrukcji. Ostatecznie termin pierwszego lotu próbnego wyznaczono na dwunastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli ponad miesiąc po kapitulacji Japonii i oficjalnym zakończeniu drugiej wojny światowej.
Do przeprowadzenia tego historycznego lotu wybrano doświadczonego pilota testowego o nazwisku Harry Crosby, który był jednym z najlepszych i najbardziej cenionych pilotów doświadczalnych w całych amerykańskich siłach powietrznych. Crosby miał za sobą setki godzin lotów testowych na różnych typach eksperymentalnych samolotów i doskonale wiedział, jak radzić sobie w sytuacjach kryzysowych, które mogły wystąpić podczas prób zupełnie nowych konstrukcji. Tego poranka Crosby przybył na teren bazy testowej Muroc i przygotowywał się do wejścia na pokład białego myśliwca, który czekał na niego na pustynnym pasie startowym. Wsunął się przez właz do ciasnej kabiny i ułożył swoje ciało w pozycji leżącej na specjalnie zaprojektowanym materacu, który miał amortyzować wstrząsy podczas lotu. Przed jego twarzą znajdowała się gruba szyba z kuloodpornego szkła, przez którą mógł obserwować pas startowy rozciągający się przed dziobem samolotu, a po bokach znajdowały się dźwignie i przełączniki sterujące maszyną. Crosby uruchomił oba silniki turboodrzutowe i rozpoczął powolne kołowanie w kierunku punktu początkowego rozbiegu, podczas gdy zespół naziemny obserwował każdy jego ruch i monitorował parametry pracy silników na przenośnych przyrządach pomiarowych. Wszystko wydawało się przebiegać zgodnie z planem i pilot przygotowywał się do zwiększenia mocy silników i rozpoczęcia właściwego rozbiegu, który miał zakończyć się oderwaniem od ziemi i pierwszym lotem tej rewolucyjnej maszyny. Wtedy właśnie wydarzyło się coś zupełnie nieoczekiwanego i potencjalnie katastrofalnego. Wojskowy wóz strażacki, który był standardowo obecny przy każdych próbach lotniczych na wypadek pożaru lub wypadku, nagle wyjechał bezpośrednio na pas startowy tuż przed rozpędzającym się myśliwcem. Crosby musiał błyskawicznie zareagować i natychmiast ściągnął przepustnicę do zera, gwałtownie hamując maszynę i unikając w ostatniej chwili zderzenia z pojazdem strażackim, który nie powinien znajdować się w tym miejscu. Kiedy wóz strażacki w końcu zjechał z pasa startowego i droga została oczyszczona, Crosby ponownie dodał mocy silnikom i rozpoczął rozbieg od początku. Tym razem nikt już nie przeszkodził mu w starcie i biały myśliwiec z każdą sekundą nabierał prędkości na twardej powierzchni wyschniętego jeziora Muroc. Po kilkuset metrach rozbiegu X P siedemdziesiąt dziewięć B oderwał się od ziemi i zaczął wznosić się w błękitne niebo nad pustynią Mojave, a wszyscy obserwatorzy na ziemi wstrzymali oddech, obserwując ten historyczny moment. Crosby sprawnie operował sterownicami, leżąc na brzuchu w ciasnej kabinie i stopniowo zwiększał wysokość lotu, jednocześnie testując podstawowe reakcje samolotu na ruchy drążka sterowego i pedałów. Maszyna wspinała się coraz wyżej nad pustynny krajobraz i po kilku minutach osiągnęła wysokość około trzech tysięcy metrów, skąd pilot miał doskonały widok na rozległe tereny testowe rozciągające się pod nim we wszystkich kierunkach.
Przez kolejne piętnaście minut Crosby krążył nad bazą, wykonując łagodne zakręty i sprawdzając zachowanie myśliwca przy różnych prędkościach i konfiguracjach lotu. Wszystko wydawało się przebiegać pomyślnie i obserwatorzy na ziemi zaczęli już odczuwać ulgę, że pierwszy lot eksperymentalnej maszyny zakończy się sukcesem, pomimo wcześniejszych problemów technicznych i incydentu z wozem strażackim. Crosby przekazywał przez radio krótkie meldunki o parametrach lotu i zachowaniu samolotu, a inżynierowie Northropa skrupulatnie notowali każdą jego uwagę w grubych zeszytach dokumentacji testowej. Wtedy, podczas wykonywania jednego z zakrętów, wydarzyło się coś, czego nikt nie przewidział i na co żadna procedura awaryjna nie była w stanie przygotować pilota.
Samolot nagle stracił stabilność i wszedł w niekontrolowany korkociąg z dziobem skierowanym pionowo w dół w kierunku twardej powierzchni pustyni. Crosby natychmiast próbował odzyskać kontrolę nad maszyną, używając wszystkich dostępnych powierzchni sterowych, ale nic, co robił, nie przynosiło żadnego efektu i myśliwiec dalej wirował, spadając coraz szybciej ku ziemi. W kabinie leżącego na brzuchu pilota panował chaos wywołany gwałtownymi przeciążeniami i wirowaniem, które dezorientowały zmysły i utrudniały jakiekolwiek racjonalne działanie. Crosby zdał sobie sprawę, że nie jest w stanie wyprowadzić maszyny z tego śmiertelnego korkociągu i że jedyną szansą na przeżycie jest natychmiastowe opuszczenie samolotu, zanim rozbije się on o ziemię. Otworzył awaryjny właz ewakuacyjny znajdujący się nad jego głową i wypchnął swoje ciało na zewnątrz, próbując wyskoczyć z wirującego myśliwca i otworzyć spadochron ratunkowy. Niestety los nie był dla niego łaskawy w tym tragicznym momencie. Kiedy Crosby opuszczał kabinę, jego ciało zostało uderzone przez jedno ze skrzydeł wirującego samolotu, co pozbawiło go przytomności lub przynajmniej zdolności do wykonania jakichkolwiek dalszych ruchów. Pilot spadał bezwładnie w kierunku ziemi, nie będąc w stanie pociągnąć za linkę wyzwalającą czaszy spadochronu, który pozostał nieotwarty przez całą drogę w dół. Harry Crosby zginął na miejscu w wyniku upadku na twardą powierzchnię pustynnego jeziora. Kilka sekund później X P siedemdziesiąt dziewięć B również uderzył w ziemię i eksplodował potężną kulą ognia o oślepiająco białej barwie, jakiej obserwatorzy nigdy wcześniej nie widzieli przy żadnej katastrofie lotniczej.
Ten niezwykły kolor płomieni wynikał z obecności magnezu w konstrukcji samolotu, ponieważ magnez spala się z charakterystycznym intensywnie białym światłem, osiągającym temperatury znacznie wyższe niż zwykłe pożary paliwa lotniczego.
Na miejscu katastrofy pozostał jedynie wypaczony stos stopionego metalu i spalonych szczątków, które jeszcze przez długie minuty jarzyły się upiornym białym blaskiem na tle brązowej pustyni. Inżynierowie Northropa przeprowadzili szczegółową analizę wszystkich dostępnych danych z lotu i doszli do wniosku, że problem ze sterowaniem, który doprowadził do katastrofy, może zostać rozwiązany w kolejnym prototypie poprzez odpowiednie modyfikacje układu sterowania i powierzchni stabilizujących. Zespół był przekonany, że koncepcja latającej piły łańcuchowej nadal ma sens i że jeden nieudany lot nie powinien przekreślać całego programu, który pochłonął już lata pracy i miliony dolarów z budżetu wojskowego. Jednak dowództwo amerykańskich sił powietrznych miało zupełnie inne zdanie na temat przyszłości tego projektu. Wojna zakończyła się kilka tygodni wcześniej i nie było już żadnych wrogich bombowców do taranowania, a tradycyjne myśliwce odrzutowe o konwencjonalnej konstrukcji wchodziły właśnie do produkcji seryjnej i oferowały znacznie bardziej przewidywalne i bezpieczne osiągi bojowe. Ryzyko kontynuowania programu, który już kosztował życie jednego z najlepszych pilotów testowych w kraju, było po prostu zbyt wysokie w stosunku do potencjalnych korzyści wojskowych. Ostatecznie program X P siedemdziesiąt dziewięć został oficjalnie zamknięty i żaden kolejny prototyp nigdy nie powstał. Marzenie Jacka Northropa o myśliwcu taranującym wrogów skrzydłami pozostało jedynie stosem spalonego magnezu na dnie wyschniętego jeziora w kalifornijskiej pustyni.
Jeśli ta historia wciągnęła Was od pierwszej do ostatniej minuty, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy słyszeliście wcześniej o tym szalonym projekcie amerykańskich sił powietrznych. Subskrybujcie kanał i włączcie dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych historii o zapomnianych wynalazkach, które mogły zmienić bieg historii.